Jesteśmy po półtora miesiąca pracy, ciężkiej pracy, którą możemy nazwać adaptacją. Zestawiliśmy ze sobą dwie osobowości. Kamila, który od lat związany jest z kulturą rycerską, która wszystkim nam kojarzy się z siłą, z męskością. Chłopak ma po prostu walkę we krwi. Oraz Marcina, który w 100% poświęca się rodzinie oraz pracy zawodowej. Jak widzicie, dwie różne osobowości, dwie różne osoby, a ten sam problem. Obydwoje gdzieś się pogubili i poprosili nas o pomoc. Problemy zdrowotne Kamila, oprócz ich osobnych celów treningowych, zmusiły nas do rozdzielenia chłopaków na treningach. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
FATBUSTERS.
FATBUSTERS.
Pierwsze miesiące na sali ćwiczeń to de facto egzamin, który można zdać lub nie. Ja po tym czasie jestem przekonany, że obydwoje dadzą radę, a dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym będziemy mogli Wam tą walkę wprost pokazać.
FATBUSTERS.
Lion Group to nie tylko stała współpraca z trenerami personalnymi, z dietetykami oraz psychologami, to także współpraca ze światem medycznym. Sytuacja zmusiła nas dzisiaj do odwiedzin w firmie Satro, aby zdiagnozować to, co dzieje się z Kamilem. Jego pulsometr cały czas wskazuje wartości zbyt wysokie dla bezpiecznego spalania tłuszczu oraz bezpiecznego treningu. Dlatego dzisiaj specjaliści z firmy Satro pomogą nam w rozwikłaniu tej zagadki.
Serce odgrywa bardzo ważną rolę w naszym organizmie. Jego stan decyduje o naszym życiu. Dlatego bardzo istotną jest rzeczą, abyśmy dużo wcześniej niż jesteśmy w stanie dotychczas wykryć, mogli ocenić stan działania pracy tego serca. Tutaj jeden z naszych klientów został przebadany w tej chwili przy pomocy metody SATRO-EKG. Jest to badanie nieinwazyjne, polegające na typowym badaniu EKG standardowym. Na podstawie tych wyników analizujemy na bazie nowego modelu aktywność poszczególnych fragmentów. No jeżeli chodzi o wyniki pana Kamila, które przeanalizowaliśmy metodą SATRO-EKG, to one potwierdzają, że powodem szybkiego męczenia i zwiększenia częstotliwości pulsu w czasie nawet niedużego wysiłku jest całkowicie realne, dlatego że są obszary niedotlenione w mięśniu serca. No w takim przypadku należy zwiększyć dotlenienie organizmu poprzez zwiększenie wysiłku nieforsownego, ewentualnie wprowadzenie innych czynników i metod fizykalnych w celu zwiększenia właśnie dotlenienia całego organizmu.
FATBUSTERS.